Decyzja Konfederacji wywołała falę krytyki wśród wyborców. Oburzenie brakiem prawyborów było widać szczególnie wśród elektoratu Korony Brauna i Ruchu Narodowego. To Bosak był faworytem na kandydaturę. Dzisiaj jednak przyjrzymy się, czy ta decyzja jest dobra dla Konfederacji i poszukamy odpowiedzi na pytania, dlaczego Krzysztof Bosak się wycofał. Na początku liderzy Konfederacji chwalili się, że zrobią prawybory w stylu amerykańskim. Ze względu na wizerunek prezydencki podejrzewano, że prawybory wygra Krzysztof Bosak i będzie reprezentował Konfederację. Wszystko jednak się zmieniło, gdy Bosak w wywiadzie wyznał, że albo poprze kandydaturę Mentzena, albo weźmie udział w prawyborach na całej prawicy z PiSem, co byłoby bardzo mało prawdopodobne. Grzegorz Braun raczej nie był zadowolony z decyzji Bosaka, bo odebrało mu to szansę na walkę w prawyborach. Kilka dni później Rada Liderów Konfederacji oficjalnie wybrała Sławomira Mentzena, który jako pierwszy w Polsce rozpoczął kampanię wyborczą na konwencji, gdzie nie było ani Bosaka, ani nikogo powiązanego z Grzegorzem Braunem. Jakie były więc powody takiej decyzji? Brak szans na drugą turę. Kandydat Konfederacji miałby minimalne szanse na dostanie się do drugiej tury. Dlatego też jedyny cel tych wyborów to zdobycie nowych wyborców i promocja partii. Krzysztof Bosak jest wicemarszałkiem, ma dużo obowiązków oraz kandydował w poprzednich wyborach. Prawdopodobnie lider Ruchu Narodowego liczy na start za pięć lat, gdy Konfederacja może być większą siłą. Mentzen z kolei jest świeży w polityce, ma dużą zdolność finansową i jest szansa na przyciągnięcie centrowych wyborców mimo jego wpadek w przeszłości. Jeżeli Mentzen osiągnie słaby wynik typu sześć procent, wzmocni się pozycja Bosaka w Konfederacji kosztem Sławomira. Jest to duża szansa dla Bosaka, ponieważ jego wyborcy nie są zbyt chętni do zagłosowania na Mentzena. Utaka. Pojawiło się wiele teorii, że Mentzen z Wiplerem szantażowali Krzysztofa, grożąc, że jeśli nie odda kandydatury, Konfederacja się rozpadnie. Jakie są szanse na prawdziwość tej hipotezy? Patrząc na to, że Bosak od początku mówił o tych wyborach jako niezbyt ważne, gdy nie ma szans na drugą turę, raczej mała, a Konfederacja cały czas rośnie w siłę i raczej nie ma miejsca na tak desperackie ruchy. Krzysztof Bosak zaproponował prawybory z PiSem, gdzie wyłoniłoby się kandydata całej prawicy. Pomysł został skrytykowany przez przedstawicieli PiSu, ponieważ pojawia się wiele problemów. Wyborcy Konfederacji nie zagłosują na Morawieckiego, kwestia finansowa i Kaczyński, który chce wystawić kandydata z PiSu. Co będzie dalej? Sławomir Mentzen prawdopodobnie będzie kandydował w wyborach prezydenckich. Jego wynik będzie zależeć od akceptacji wyborców Ruchu Narodowego i Korony Brauna oraz wystąpienia w debatach, co już raz mocno przeszkodziło Mentzenowi w kampanii.